Więc Galaxy Tab S dziesięć Ultra jest najpotężniejszym tabletem A I, jaki kiedykolwiek stworzył Samsung. Jakieś pytania?
Gdzie są juniorzy od świetnej roboty na Tab S dziewięć? Okej, macie to.
Brzmi dobrze.
Kompletnie to przegapiłem.
Patrz, masz opcję nagrywania głosu w Samsung Notes. Możesz zrobić transkrypcję i podsumowanie całego spotkania.
Wow!
Dobra, Domi, Ostry? Też to zróbcie.
Domi i Ostry. Tak. Oba teamy? A, macie czas do końca dnia. Koniec dnia?
Koniec dnia?
Musimy wejść na wyższy level, jak A I czy coś.
Patrz na to. Cześć, Steven.
Cześć, co tam urodziny?
To nie jest A I.
Nie jest?
Nie.
A.
To jest A I. Galaxy A I Key. Jak dobrze pokazać produkt w prezentacji wideo?
Spróbuj stworzyć narrację wokół produktu.
A co jeśli użyjemy Smart Select? Kiedy zaznaczysz coś rysikiem S Pen, tablet przewiduje, co chcesz zrobić dalej.
Wow! S Pen to coś jak magiczna różdżka. Wszystko, na co wskażesz rysikiem S Pen, jest wysyłane do powiązanych aplikacji. W tym do Samsung Notes. Automatycznie. Koniec z wyszukiwaniem.
Co oni tam robią?
Nie mam pojęcia. Myślisz o tym, co ja?
Przyniosę drabinę. Wow, to naprawdę skomplikowane. Nie mamy tego całego sprzętu.
Ale z tym potężnym tabletem A I możemy wszystko. Zobacz. Ze szkicu wyczarujesz obraz. Zamienię swój rysunek na arcydzieło w sekundę.
Nieźle.
No, a dzięki tym aplikacjom sam jestem trochę czarodziejem.
Powinniśmy pokazać produkt, nie?
Ta, produkt trzymany przez czarodzieja.
Powinniśmy stąd spadać.
Ło!
Co, gotowi?
Pewnie.
Okej.
Następni!
Dzięki A I Samsung zmienia sposób korzystania z tabletów.
Chłopaki, klient ma pytanie.
Wo ist die deutsche Version?
Niemiecki klient, Paul. Zrób tłumaczenie, szybko!
To nie problem. Okej, mamy to.
Dobra robota. Przedstawiamy Galaxy Tab S dziesięć Ultra. Najpotężniejszy tablet A I, jaki stworzył Samsung.
Transkrypcja i podsumowanie notatek. Galaxy A I za jednym kliknięciem. Znajdowanie aplikacji bez wyszukiwania. Zamiana szkicu w obraz, a nawet korzystanie z profesjonalnych programów. Magia! Jakby to były czary.
Wszystko, czego potrzeba, by być produktywnym. W jednym urządzeniu.
Nowy Galaxy Tab S dziesięć Ultra.
Galaxy A I już tu jest.
Świetna prezentacja, chłopaki. Chcemy dać wam nowy projekt Galaxy Tab.
Ekstra. Wow, znowu to zrobiliśmy. Woo!